Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część gry. Otóż zobaczycie pewne zmiany, a jedną z nich jest taka, że już nie mam tego wraku U F O, ponieważ wykonałem go poza nagraniem, bo bez sensu, żebyście oglądali non stop w kółko jedno i to samo, a tylko sześć przeciwników, no to jakimś wyzwaniem to nie było. Jak widzicie, zaraz nam się tutaj pokończy wszystko, nic nie przyspieszałem, tylko zrobiłem tą walkę i, i na tym to wszystko. No i trochę nam się oberwało, otóż tutaj nasz krater dość mocno oberwał, ale tak to żadnych większych zmian nie mam. Ok, przyspieszmy sobie.
Transfer samolotu zakończony.
Eee, właśnie, terror w mieście. Tu już byśmy musieli iść, bo już, już, już jednak e, trzeba mm, pomóc im, bo jednak wysoko mają ten współczynnik cały. Eee, grenadier cegła. Wyposażenie, masz wszystko ładnie, wyrzutnia rakiet. E, ciężki plazmowy ci damy. Mm, dobra, ci mam tak, szturmowiec, wsparcie, snajper, snajper. Ajajaj. Brakuje mi tu cholera jednego... Mm, brakuje mi jednego normalnego. Kogoś innego, o tak, że to się wyrażę. Goliat? A w sumie? Czemu by sobie nie sprawdzić tego Shiva? Zobaczmy, jak chłopok działa. Dobra, czyli mamy Grenadiera, to też nazwijmy go Grenadier, to jest żołnierz wsparcia z karabinem. Okej, tu jest y, ładnie. Masz na razie tego y, Tytana. Nie, wiesz co, zostań przy tym swoim pancerzu. Y, wydaje się tak być trochę lepszym, pod względem, że obronę daje. Chciałbym tak, y, mamy żołnierz wsparcia, czyli to jest nasza pani doktor. Tutaj jest snajper, snajper to jest nasz standardowy skład. Szturmowiec Szajbus to jest nasz standardowy do przejmowania ludzi oraz z shotgunem, który będzie trzeba mu ulepszyć. Cegiełka była zawsze z nami i ma zdolności psa i kontrola umysłu, którą byśmy też chcieli zobaczyć, jak ona wygląda. Dobra, zacznijmy sobie misję. Pomóżmy w tych atak, w tym, w tym terrorze całym w Acapulco.
I ląduję.
Rozprawmy się z nimi, mam nadzieję, że dość sprawnie.
Tę misję przeprowadzimy w Meksyku.
O Boże, nie.
Mamy meldunek o aktywności obcych w gęsto zaludnionym.
Będziemy musieli ludzi ratować, no nie podoba mi się to, no nie lubię tego, to, tak jak już wiecie, od samego początku, jak ta misja weszła w użytek.
No ale to cóż, no jak, jak trzeba, to trzeba. No zaraz, zaraz zobaczymy, jak ten nasz Shiv wygląda, co, jak, jakie ma zdolności specjalne. Czy tylko po prostu sobie jeździ na kółkach i szcza. Gdzie on jest? No i gdzie jest ten Shiv? Cwaniakino? Nie wyszedł z tego.
Centrala, Wielkie Niebo zbliża się do miejsca zagrożenia.
Ale wielki.
Uderzeniowy jeden w gotowości bojowej.
Działo plazmowe.
Czekamy na rozkaz zrzutu. Potwierdzam, Wielkie Niebo. Drużyna ma zgodę na zaatakowanie wroga.
Okej, zapiszmy.
Strzelajcie ostrożnie, na ziemi są cywile.
Podjedźmy sobie Shivem.
Powtarzam, w S D znajdują się cywile.
Już na pierwszy mm, rzut jest to dziadostwo, a inni? Inni kiepsko. Oj, oj, oj. Przydałoby się ich tak trochę porozstawiać. Więc może ty tutaj. Okej. Ciebie wycofamy, ciebie wycofamy, to jest pewne. Ty tutaj i... Jest, jeszcze nikogo nie zauważyłeś. To teraz tak. Ciebie wycofam na pewno. Szajbus. Leć sobie tu. Ciężka plazma. Dobrze by było cię wysłać tutaj. I jeszcze został mi ta pani tutaj, doktor, którą damy może w strefę. Dobra, niech ona sobie uratuje tego tutaj cywila.
Uciekaj stąd!
I naszym Shivem wycofamy się wstecz. Tutaj. O, tu się wycofamy. Bardzo fajny pojazd, wam powiem. Podoba mi się cała tego, jego konstrukcja. Ok, czyli oni teraz znikli.
Co to za dźwięk?
Um, takie głupie trochę to, nie powiem. I co? Ok, jest teraz widoczny. I o to właśnie mi mniej więcej chodziło, żeby był widoczny dla... O Boże, cywila zabija. Za debil. E, ten też zabije tego? Nie, myślałem. No, zabije, tak jak mówiłem.
Wchodzą mi na skrzydło!
Dobra. Tu są te gówna.
Widzę wroga.
Otóż bym chciał się... No, to, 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 to jest akurat normalne, że oni do cywili widzą. Mają nieskończoną ilość ruchu. No, pięciu, sześciu, z pięćdziesięciu zaraz straćmy cywilów. Czemu by nie? No, ta, ta gra jest tak sprawiedliwa jak y, losowanie w lotto. Y, serio? Nie, no jest, no. Co mnie straszycie? Dalej strzelaj. Ja pierdolę. Następnym razem to wiesz, możesz się w dupę pocałować. Yy, który to jest? Yy, ten ostatni.
Okej. Otóż teraz chciałbym zobaczyć y, tym, zapiszę sobie, zapiszę sobie jeszcze raz, y, jak działa to w strefie. Czy liczy się to, że przeciwnik jest poza tarczą, czyli na przykład ten jest poza osłoną, czyli powinien, y, rzecz biorąc, umrzeć, tak? I mieć nasz snajper kolejny strzał. Dobrze mówię? Tak. No to postarajmy się jeszcze zabić tak z parę ich, żeby, żeby właśnie pozbyć się tej nadmiernej ilości przeciwników. Kto tu jeszcze został? Ten będzie raczej w ten. No ładnie, jak tak wytępimy większość, to mi się to podoba.
Zneutralizowany.
W strefie? W strefie. Kolejny zapis. Prawdopodobnie możemy tak napierdzielać, aż nam się naboje nie skończą. Takie mam, takie mam wrażenie. Trafisz? Czy też tak jak cień spudujesz? Nie no, ty trafiłeś, to z ciebie jestem zadowolony. Shift, jakie masz celowanie? sześćdziesiąt pięć. A strzel w tego tutaj. Aha, po prostu strzelasz sobie w ten oto sposób. Gdzie jest nasz shotgun? Shotgun jest tutaj. Odpalmy mu strzelanie w biegu.
Halleluja i do przodu.
Dobiegniemy sobie w to miejsce. Wiadomo, że to jest trochę tych przeciwników. Ale właśnie, miejmy nadzieję, że ten się przewróci. Teraz tak, ciężka plazma. Hmm. Kontrola umysłu jest za daleko. Ale chciałbym właśnie mm, się przybliżyć. Spróbować... Yy, dobra, nie. Weźmy sobie wartę, odpalmy. <clears throat> Niech on go chroni. Tego rozwalmy.
Wróg zneutralizowany.
I się on skończył ruch. No cóż, no i tak bywa. No, będzie ludzi atakował, co jest normalne. Nie zdążył. <clears throat>
Chyba zacznę ich podliczać.
Dobra, do góry nam umierają. Nie podoba mi się ta cała sytuacja. Latanie, włącz.
Jestem w powietrzu.
Wleć tutaj do góry.
No i doleś tutaj może. <clears throat> Teraz snajperów. Jako to, że snajperzy, to może... Dobra, jednego dajmy tu, bo jest cywil. Ty uwolnij, ty uwolnij tego cywila.
Nic ci nie grozi. Biegnij mi stąd!
No już, pryskaj mi stąd.
Ciebie by się przydało wysłać gdzie? Tu jest cywil jeden, tutaj jest cywil drugi. To nie, to tutaj wyślijmy naszego Shiva. Shiv. Wio. Kurczę, go zapierdziela fajnie. Dobra, tutaj są. Aj, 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 aj. Będzie kiepsko. Straciliśmy widok
Chyba nie jesteśmy tu sami.
naszego przeciwnika. Potem też zapiszmy. Stań sobie tu i spróbuj go ostrzelać w celny sposób. Dzięki. I tak postaramy się ich wykończyć. To jest karabin snajperski, więc e, będzie trochę niewesoło, ale postaramy się... I to jest cywil. Więc postaramy się porozmieszczać ich w miarę rozsądnie. Ok, on się tam trochę przybliży. Odda pewnie strzał, bo to jest spieprzona maszyna oblężnicza, która swój zasięg nie wiem skąd ma. Dobra, shift.
Jestem na glebie.
E, tutaj zostań na chwilę. Snajper. Zeszczel go. To był cień czy Garotta?
Ufok zneutralizowany.
Chyba cień. Chyba Garotta, znaczy się. W strefie? W strefie, tak, Garotta. Jeszcze pozbądź się tego.
Aż mi fiknął.
Dobra. Masz wszystkie dwa ruchy. Przejdź tu.
Droga wolna, pryskaj!
Przeładuj broń.
Mogę sypać dalej.
Ty, drogi Shivie, uwolnij tego tu. Sześciu uratowanych, sześciu straconych, pozostało sześciu. Dobra. Droga pani, jesteś w stanie mu pomóc, czy nie? Nie, nie pomożesz mu. Zostań sobie na warcie w takim razie. Ty, jako że jesteś tutaj do góry sam, to na razie nic nie rób. Ja się postaram ci dać pewne wsparcie w postaci... O właśnie, w postaci... Kurde, chodź tu.
W postaci snajpera. Naszego cienia drogiego. Dobra. Kto tu jeszcze teraz ma ruch? Ciężka plazma. Byłoby dobrze, gdybyś nam zapewnił wsparcie. Ale nie, no powinien sobie poradzić. Ja wierzę w naszego Shiva. Ty podejdź sobie strzelbą laserową tu.
Wszystko jest okej, biegnij do naszych.
O, czyżby to wynikało, że to są ostatni przeciwnicy tutaj? To zejdź sobie na dół. No. Teraz ten nam zaatakuje Shiva biednego. No. Co jak... Aha, tu był koleś. Co jak co, ale ten Shiv jest naprawdę dosyć yy, wytrzymały. sto procent. Po jedenaście bije, przecież to jest lepszy niż kurczę człowiek. Tak moim skromnym zdaniem. Jest naprawdę yy, kozacki. Tytuł. Widzę, że i tak ci nie mają za dużo... Znaczy nie masz chyba w ogóle przeciwników. Tego nasz karabin snajperski też może sobie na pałę przylecieć tutaj do niego. Albo nawet nie, możesz nawet lecieć sobie tutaj. Strzelba. Podbiegnij tu i zapewnij osłonę. Siedmiu straconych. Dobra, on teraz pewnie się wycofa, bo to jest normalne. Albo zombiak. No dobra, zombiak wstał. On jest pół biedy. Shotgun strzela i prawie go zabija. Jakbym miał tą kompozytową strzelbę, to by... Aha, tu jeszcze jest ten z wartą. Dobra. Czyli pozbyliśmy się, można powiedzieć, że wszystkich. Jeszcze został nam tylko biedny zombie. No właśnie, ten Shiv jest nawet lepszy od naszego, kurczę, grenadiera. Lepiej tutaj nawet dwóch grenadier... Gier... Co? Tych dwóch grenadierów wypierdzielić i zostawić sobie Shiva. Ale tak nie, no tak nie zrobimy, no nie będziemy świnia. Jak ludzie, to ludzie. Zabij go. Hm.
Kolejny sukces. Dobrze się spisaliście, dowódco.
Okej. Cieszy mnie fakt, że jesteście ze mnie zadowoleni. No dalej, no to animacja prawdy mogliby już zlikwidować na tym etapie gry. No jest bez sensu. Bez sensu tak długo się ciągnie, niepotrzebnie. Panika zjechała w dół. Jeden dzień uszkodzenia. To, to jest pół biedy, tu jest pół biedy. Panika się zmniejszyła.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Hangar, hangar, hangar. Działo I M, działo I M. Tutaj jest pociski Avalanche. Wymienimy na e, lancę fuzyjną.
I tutaj jest wszystko ok, czyli mm, tego działa Feniksa, tu jest działo laserowe. Działo Feniks. Działo Feniks jest gorsze. Zamontujmy tutaj działo I N. To jest Ameryka, tutaj jest Europa. Dobra, tutaj mamy wszystko porobione. Centrum kontroli, zróbmy tą komorę. Ciekawe jak, jak, jak zwiększa się moc psioniczna dzięki temu, bo pisało w opisie, że to służy do psioniki. Okej, zaraz się przekonamy, co się stanie w ogóle. Mam nadzieję, że jakieś ufoki nie przylecą z tej kuli. Ach, to jest krzesło!
Komora Gollopa uruchomiona.
Wow! Nie zauważyłem tego. Ale dobra, pokój nie, nie. Tu koszary. I do laboratorium. Nie. Jak z tej komory się korzysta? Hmm, pokój sytuacyjny, bo to mam zadanie. Zwiększ siłę psioniczną naszego żołnierza. Jak? E, zanim żołnierz psioniki użyje, musimy wzmocnić jego obronę psioniczną przed ewentualnymi zagrożeniami. Daj żołnierzowi psionikowi pancerz psioniczny. <clears throat> Dobra, czyli to polega na tym, żeby wybudować pancerz, pancerz psioniczny, który kosztuje nasz... No niedużo, no taka prawda, że niewiele nas kosztuje. Eee, szary rynek. Szary? Myślałem, że zawsze... O, S M S. Myślałem, że się zawsze nazywa czarny rynek. Hmm, dobra, do czterystu. Eee, sprzedaj? Kurde jeszcze. Zwłoki berserkera niepotrzebne nam za bardzo są, bo one dają... One dają... Kurczę, jak się nazywa? Dają ten steryt cały, ten wzmocnienie. Śmieszne. Pokój sytuacyjny, nie, koszary, zobacz. Cegiełka, nie. Garotta. Wypierdzielimy ci, ale kurczę, daję obronę. Więc może jednak dajmy ci ten psioniczny pancerz. Ale on nie będzie narażony za bardzo. Najbardziej narażony będzie Grenadier. <clears throat> A ty jeszcze nawet pancerza nie masz tego. Nie, masz pancerz, dobra. Proszę bardzo.
W odpowiednich rękach ten kombinezon może okazać się naszym najgroźniejszym wynalazkiem.
Wow.
Udało nam się, dowódco. Doktor Vahlen jest pewna, że ten żołnierz posiada zdolność interakcji z urządzeniem obcych. Powinniśmy natychmiast zaczynać.
Dobra, tylko teraz tak, szturmowiec. Yy, nie, tobie ten fajny pancerz latania jest, jest w porządku. Cyganka, ty nie masz wyposażenia, dajemy ci właśnie pancerz tytana.
Będziesz sobie tytaniła, że tak powiem. Będziesz w tytanie. Ogar, szturmowiec. Ty masz pancerz. Też mogę ci tytana dać? Dziwne. Masz tytana? Masz tytana. Dobra, na razie nie bawimy się tutaj. Zobaczmy, o co mi teraz chodzi. Użyj urządzenia. Mamy żołnierza do... Wejdź do komory Gollopa i wybierz żołnierza, który... Ale jak mam do tej komory wejść? Gdzie? Tutaj? Aha, komora Gollopa.
Najwyższy czas. Kiedy ochotnik wejdzie do komory, nie będzie odwrotu.
E, ostatni krok.
Przez cały czas nad tym pracowaliśmy. Potem raczej nie będziemy mogli wprowadzać żadnych modyfikacji.
A widzicie, to chyba jest koniec, koniec gry się zbliża. Dlatego też nie możemy za bardzo tutaj e, puścić to do przodu, bo, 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 bo jest ranny jeszcze cztery dni. Spróbujmy. Przez cztery dni e, ciężkie lasery. E, ciężkie lasery. Cięż, ciężkie lasery. Jak, jak tak, no to w sumie możemy iść na szary rynek. Eee, zwłoki elitarnego mutona, zwłoki mutona na dziesięć, udzielca piętnaście, piętnaście. Posprzedawać trochę tego i dzięki temu będziemy mogli wykonać to zadanie całe. Zrobimy to tak. dwieście. Ciężki, ciężki, ciężki dział techniczny, buduj. E, ciężki karabin, e, ciężki karabin laserowy, tu nie, ten taki obrotowy, ciężki laser, produkuj, rozkaz. I zrobimy sobie dzięki temu, e, co nam brakuje? Kurczę, szczelba, szczelba, szczelba nam brakuje, to jest na pewno. Więc zrobimy sobie szczelbę dla naszego kolegi. Miotacz blasterowy, nie, snajpera mamy. Szczelba laserowa, nie, plazmowa taka była. Łukowy, tu chityna, osłona umysłu, stymulator, apteczka. Nie. Nie. Jest szczelba kompozytowa, jest tutaj szczelba kompozytowa. Produkujemy jeden. Nam się chyba tutaj w koszarach człowieczek trzy dni jeszcze. Dobra, zrobimy sobie jeszcze centrum kontroli.
Oczekujące połączenie z Radą, dowódco.
Aha, i pieniążki. Nie teraz.
Nie chciałem, kurczę, zaczynać kolejnej misji bez, bez, bez tego. Zaryzykujemy. Dobra, wrócił do służby, więc wracamy. Koszary. Mm. Szturmowiec Szajbus, masz wszystko? Yy, proszę cię bardzo. Tu masz Archanioła, pistolety. Pistoletów nie używamy. Yy, Snajper, masz wszystko. Wyposażenie, widmo, wszystko. Yy, Grenadier, masz wszystko. Wyposażenie, yy, pancerz psioniczny, wyrzutnie rakiet by ci się wypadało zrobić. Yy, jedna wyrzutnia rakiet, żołnierz wsparcia, wyposażenie, tytan, karabin plazmowy. <clears throat> Ok, czyli idziemy po tą bazukę jedną. Zróbmy sobie już na, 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 na ten. Miotacz tu. Ok. Koszary, zobacz. Grenadier, wyposażenie, wyrzutnia, miotacz blasterowy. I jedziemy dalej. Żołnierz wsparcia był Grenadier. Ty, co ci... Krater. Kto ci zabrał plazmówkę, co? Eee, ty? Nie, to nie mogę mu zabrać. Mm. Nikt ci nie zabrał, po prostu sprzedaliśmy. Dobra. Czyli musimy zrobić jeszcze obrotówkę. Eee, karabin plazmowy? Nie. Strzelba? Nie. No gdzie to jest? Nienawidzę tak szukać, bo... Pistolet lekki, plazmowy, strzelba... O Boże! Ciężki laser. Karabin plazmowy, strzelba kompozytowa. Jak? No nie ma? No musi być. Kurczę, jestem ślepy. Dosłownie jestem ślepy. Można myszką? O, jest, można. E, klawiaturą. E, to jest miotacz. Karabin snajperski. Ciężka plazma. No i jest, no widzicie? Ciężka plazma. Przekaż. Elegancko. Koszary, zobacz, e, gdzie ty jesteś, krater. Proszę cię bardzo, ciężka plazma, pancerz tytana, wyrzutnia rakiet by jeszcze jedna się przydała. Ale zaraz, zaraz. Yy, krater, szturmowiec. Ty raczej nie. No ile mogę mieć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No. Dobra, czyli tobie tylko jeszcze muszę mm, zrobić yy, tą wyrzutnię rakiet.
Dobra, i chyba e, sprzedaj. Dział, e, produkuj przedmioty. Wyrzutnia, miotacz blasterowy, Elerium nie mamy. Dobra. E, pancerze. Wszystko. Satelita poszła. Latający shift. <laughs> Okej, jeszcze sobie przyspieszamy czas, żeby tą ostatnią satelitę wyszczelić w kosmos chyba.
Dowódco, nasze satelity są gotowe do wystrzelenia.
Nie, nie możemy jej.
Czekamy na rozkaz.
Nie, dobra. Eee... Dobra, czyli tutaj sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za uwagę. Prawdopodobnie kolejny odcinek będzie ostatnim odcinkiem. I zaczniemy sobie, tak myślę, że chyba od razu zaczniemy sobie dodatek Enemy Within. No i chyba tyle. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego. A tymczasem, hej!